Znów dobre czasy dla złych ludzi. Mężnie czekali, wreszcie żre. Fortuna uśmiech im posyła, jak ryby w wodzie czują się. Ludojad w modnym garniturze, o wizerunek władza dba. Kiedyś już koń był senatorem, a dzisiaj klępa gwiazdę gra. Skąd się biorą? Skąd się biorą tacy ludzie? Bił ich ojciec, potajemnie krzywdził ksiądz. Sąsiad szydził, matka piła przed porodem. Czy po prostu tacy są? Nic nie jest tym, czym się wydaje. Czarne jest białym, bielą czerń. Kłamstwo za prawdę się przebrało. Ogonem dzwoni ktoś na mszy. Im głupszy, tym ambitny bardziej. Instynkt prowadzi go na szczyt. Gdy mówi patria, myśli partia, kariera w niej określa byt. Skąd się biorą? Skąd się biorą tacy ludzie? Bił ich ojciec, potajemnie krzywdził ksiądz. Sąsiad szydził, matka piła przed porodem. Czy po prostu tacy są? Ciemny lud kupi każdą blagę, byle na rympał skopa w twarz. Po brzuchu, żeby jeszcze głaskać i pełną michę Żeby dać. Chaos na skraju możliwości, bo w zamieszaniu łatwiej kraść. Titanic płynie, Zenek gra. Skąd się biorą? Skąd się biorą tacy ludzie? Pił ich ojciec, potajemnie krzywdził ksiądz. Sąsiad szydził, matka piła przed porodem. Czy po prostu tacy są?